Ale się będę musiał umyć po streamie!
Ale to zrobiłeś.
Dobra, to ja wam zapuszczę moją starą playlistę do auta. Hej, hej, hej! Witam. Dziś kawusia, ja w koszulce niewyprasowanej, bo trzeba mieć wszystko w dupie, póki punkty są. <laughs> O Jezusie Chrystusie! To ja nie wiem, gdzie on jest, no. O, tu jest.
Też nie wiem, gdzie jest.
Zostaw mnie. Nie! Widział mnie przez cię! <laughs> Haha, i mam je w dupie.
Gdzie?
No nie wnikam.
Mhm.
<laughs> Haha, to jeszcze dokończę gena. <laughs> Haha, czemu tak zrobił?
No i dobrze.
Co za debil. <laughs>
Nie wiem. <laughs>
Co za łysa glaca. Ja jak można mieć łysą glacę i latać, czarnoksiężnik. Nie wierzę, jak to mak powietrza, zobacz jak frunie. <laughs>
Zdalnie. O.
Nie!
<laughs> Ta brama jest otwarta?
Tak?
Ta, jest 9-9.
Idzie, idzie na hak, idzie na hak. Boże, ale emocje.
No nic, w drugą stronę leć.
Dobra, jestem za wami! Za wami jestem!
Dobrze.
Wziąłem hit! Otwieraj tą bramę!
Dobrze.
Otwieraj to! Muszę zdążyć! Szybko!
Kucnij.
No way! Spocenie! No way!
Nice.
Ale się będę musiał umyć po streamie!
Ale to zrobiłeś. <laughs> Co się będziesz musiał?
Umyć. Był great, przecież zaraz ci na pańcie narysuję. O cholera.
Poszedł za mną czy za tobą?
Za mną.
No okej.
No bez sensu! Dzięki! <laughs> Idę ci wziąć hita. Haha, mnie się tu nie spodziewałeś, co?
Szybko!
<laughs> Dobra, to ja wam zapuszczę moją starą playlistę do auta. To jest autentycznie moja playlista. I chłopie, podjeżdżam pod techniką i wszystkie foki się patrzą i myślą, co za debil. A ja bas, a ja mam głośniki w aucie. I tak o, podjeżdżam, fajeczka, spuszczony ten i...
Żeby nie było, do dziś tak robię.
All you people in the house, get up and scream and shout. Say hey, hey, hey.
I tu takie basisko, kurwa. Hej, hej, hej. <laughs> To jest. To są te czasy, patrz. A te czasy, zobacz. <laughs> Ale mam brodę, chłopie. Zobacz. To ja, no.
Minut się szykujesz.
Przysięgam ci, że to wygląda jak 2 metry, ale u góry wygląda jak 15. <laughs> Się tak bałem, kurwa, tak się bałem. <laughs> No, ja tu stałem z 10 minut, się bałem i te dzieciaczki wszystkie. <laughs> Te dzieciaczki stary zjeżdżały. A ja stałem i się musiałem trzymać, bo się bałem, bo tu u góry już była taka górka, że jak się stało na desce, to się zjeżdżało z bomby.
Minut się szykujesz.
Stary, no przerąbane, nie? To bolało. Ej? Ona wyparowała? Ona jest jak buch? Buszek śmierdziuszek? Stary, wyparowała. Patrz to. Pa, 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 pa. 340. No way!
Do you actually think you can defeat
O, kochanie. Tak. <laughs> Bum. Stary, to jest kudemon value. Szynszyl nie myśli w ogóle o koleżance, ale za to Quentin myśli o koleżance. Quentin kurwa jeba. Zostawcie suba! Zostawcie suba! Kręć dupą, kręć dupą, dupą kręć, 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 dupą, kręć, dupą.
<laughs>
Wesker.
Ej, a ciekawe czy mi...
<laughs> Przesunąłem go! No way!
O cholera.
<laughs> Kolego!
You can't hide forever!
Niesamowity jest jego czas reakcji. Niesamowity jest. Przysięgam. Niesamowity jest czas reakcji tego Weskera. Chłop jest kurwa niesamowity. Chłop jest niemożliwy. Jego czas reakcji jest czasem reakcji Boga. Kurwa, czemu ten Wesker jest niesamowity? Kocham cię, Wesker, kurwa! Jesteś najlepszym Weskerem, na jakiego grałem. Jest! <laughs> Chłop dobija do ogniska. Ja zrzucam paletę jak z...
Nice.
Jak ja go zgubiłem!
Ściągaj się.
No ściągam się, misia.
Nice.
O.
<laughs> No.
No nie bądź taki kurwa.
No nie da ci.
No dawaj mi to kurwa się nie, nawet nie ten, nawet mnie nie drażni. No 4% wala, ten gościu pokazuje się śmieciem. Mega, mega blajcik. Mega ci to wyszło. No właśnie tak robisz chyba codziennie, kurwa, jak wstajesz z rańca. <laughs> Nie no, wchodzi mi 4%, a gościu mnie wiesza. No przecież to są jakieś jaja, Dead by Daylight, kurwa. Normalnie rocznica. Mega śmieszne i fajnie, że se możesz iść na evencika. <laughs> Dobrze, że dali killerowi szanie przez bluetootha na pół mapy, kurwa, ma ostatni hak.
Bym napierdzielał głową w ścianę XD.
To pa! Słodkich snów. <laughs> Na razie. <laughs>